Powiedzieć, że jestem fanem książek Remigiusza Mroza, to jak nie powiedzieć nic. Odkąd przeczytałem pierwszy tom z serii o Sewerynie Zaorskim oraz Kai Burzyńskiej, kompletnie przepadłem. Od tamtej pory sukcesywnie zaopatrywałem się w kolejne tomy, jak i pozostałe książki z uniwersum Mroza. Jest po prostu coś w jego książkach, co sprawia, że z zapartym tchem czytam kolejne tomy i nie mogę od nich oderwać wzroku. Dlatego na wieść o powstaniu serialowej adaptacji Langera i jednego z najpopularniejszych bohaterów tego autora byłem podekscytowany i odliczałem dni do premiery pierwszych dwóch odcinków. Jednak czy twórcom serialowej adaptacji udało się uchwycić to, za co pokochaliśmy książki Mroza? Nie będę owijał w bawełnę i na wstępie zaznaczę już, że proszę Państwa,
No niedobrze, jasna cholera.
za reżyserię odpowiada Łukasz Palkowski, który wcześniej już podejmował się prób ekranizacji książek Mroza. Dokładnie to serii Chyłka oraz Behawiorysta. Natomiast scenariusz przygotowali Katarzyna Gurtat oraz Piotr Rzepka. Książkowy pierwowzór znam i bardzo lubię. Jest to jedna z moich ulubionych pozycji autorstwa Remigiusza Mroza, zaraz obok wcześniej wspomnianej serii o Sewerynie Zaorskim oraz Kai Burzyńskiej, którzy rozwiązują kryminalne zagadki w Żeromicach. Kiedy dowiedziałem się, że w planach jest serialowa adaptacja historii sadysty z Mokotowa, nie zakładałem, że będzie to wierna adaptacja książkowego pierwowzoru. W końcu nie na tym to polega. Jednak liczyłem, że będzie to adaptacja, która uchwyci to, za co pokochaliśmy te książki i przeniesie to na modłę serialu. I z takim nastawieniem usiadłem do seansu pierwszych dwóch odcinków, żeby po pierwszym stracić jakąkolwiek nadzieję na poprawę sytuacji. Ale po kolei. Jednak zanim przejdziemy dalej, zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ chcemy uzbierać aż 100 tysięcy kulturalnych subskrypcji do końca roku. Dlatego jeżeli podobają Ci się moje materiały, to zostaw suba, łapkę w górę i dołącz do kulturalnej społeczności naszego kanału. Wracamy do materiału.
Słyszałaś o Piotrze Langerze? Wiesz, ile osób zabił do tej pory?
Halo, jest tam ktoś? Halo?
Piotr Langer to młody biznesmen, przedsiębiorca, filantrop, który za zamkniętymi drzwiami jest psychopatycznym mordercą lubującym się w wymyślnych sposobach na pozbycie się swoich ofiar. W trakcie jednego ze swoich bali charytatywnych poznaje Ninę Pokorę. Z początku chce ją pozbawić życia, jednak ta dosyć szybko budzi jego zainteresowanie, kiedy to prosi go o zabójstwo jej męża. Tymczasem dwójka prokuratorów, Siarkowska oraz Paderborn, są na tropie seryjnego mordercy Ozyrysa. Jednak według Siarki to Langer odpowiada za zabójstwa. Kto tak naprawdę jest sprawcą? Kim tak właściwie jest Nina? Jaką rolę w tym wszystkim odgrywa Piotr? Fabularnie serialowy Langer to kolos na glinianych nogach, który rozpada się już na starcie. Mamy świetny książkowy pierwowzór, z którego można brać garściami i stworzyć na jego podstawie coś, co nowi widzowie będą chcieli sprawdzić, a fani książek Mroza pokochają za odpowiednie podejście do tematu.
Tymczasem co my tu mamy? Kompletny bałagan scenariuszowy z fatalnie napisanymi wątkami, postaciami i intrygą, która zamiast przyciągać do ekranu, skutecznie nas usypia. Zacznijmy od samego Langera. W książce jest to psychopata, który jest przed wszystkimi o 5 kroków do przodu. Zawsze ma przygotowany konkretny plan i sukcesywnie udawało mu się unikać wymiaru sprawiedliwości, choć ten miał już go w garści. I mimo że nie jest to bohater, z którym sympatyzujemy, to wciąż chcemy śledzić jego historię i dowiedzieć się, jak tym razem wywinie się z danej sytuacji. W serialu natomiast miałem wrażenie, że sprowadzili go do niezbędnego minimum i kompletnie pozbawili charakteru, który był tak wyrazisty w książce. Oglądając go miałem wrażenie, że jest to po prostu człowiek przeświadczony o swojej wielkości, który myśli, że jest taki super, bo mu się udało wykiwać duet naszych prokuratorów. Już pierwsza scena, gdzie niby w taki poetycki sposób kupuje kwiaty, a potem morduje dziewczynę, była kompletnie bezpłciowa i pozbawiona jakiegokolwiek charakteru. Poza tym brak jakiegokolwiek motywu za tymi zabójstwami, gdzie w książce było to sprecyzowane, bo zabijał tam wyłącznie Ukrainki. Tak samo sceny, gdzie Langer wyobraża sobie, jak zabija nożem prezenterkę i prokurator Siarkowską, na co wszyscy zaczynają mu bić brawo. Jasne, w książce to działa, bo śledzimy historię z jego perspektywy. Ale tutaj nijak to nie pasuje i wybija tylko z rytmu. Poza tym wątek Niny Pokory, który został tutaj tragicznie poprowadzony. Ponownie w książce był on odpowiednio zarysowany, ciekawy i chcieliśmy się dowiedzieć, kim ona jest i dlaczego tak bardzo chciała się zbliżyć do Langera. W serialowej adaptacji natomiast robią z niej niezrównoważoną psychicznie byłą policjantkę, która podejmuje się zbliżenia do Piotra celem pozyskania dowodów jego zbrodni i postawienia przed sądem przez Siarkę. Ilekroć wracaliśmy do jej wątku, to przewracałem oczami i już miałem zamiar chwycić za pilota, aby wyłączyć serial. Jest to częściowo spowodowane grą aktorki wcielającej się w nią, o czym powiemy sobie za chwilę. Jednak przede wszystkim jest to wina fatalnego scenariusza. Jej cała relacja z Piotrem jest nijak wiarygodna i ma się wrażenie, jakby oni tam byli za karę. Tak samo jej relacja z byłym mężem, który jest Paderborn. Ona tam po prostu jest, bo była w książce i twórcy nie robią z nią nic ciekawego. No dobrze, to może w takim razie nowe wątki wypadają tutaj lepiej. Te są równie fatalne, a na domiar złego, mimo swojego potencjału, kompletnie nie zostają rozwinięte. Czego czołowym przykładem niech będzie wątek Ludiego, syna Niny i Olgierda, który podobnie do Langera ma skłonności do zabijania. Wszyscy w tym momencie pewnie pomyśleli, super, może go jakoś powiążą z Piotrem, ot choćby na zasadzie uczeń mistrz.
Nic bardziej mylnego.
Dwie, trzy sceny, gdzie znęca się nad zwierzętami, koleżanką i tyle go widzieli. Cały scenariusz jest do bólu patetyczny, stara się w poetycki sposób przedstawić nam postać Langera, jakoś zbudować tą historię, ale im dalej w las, tym coraz mniej chce się kontynuować seans.
To jest dosłownie najgorsze, najbardziej leniwe podejście do stworzenia serialu, jaki widziałem od dłuższego czasu. Co jest o tyle smutne, że twórcy mieli już gotową historię i wystarczyło ją tylko odpowiednio przearanżować na modłę serialową. Aktorsko Langer wypada mizernie, bo mimo głośnych nazwisk w obsadzie nijak nie pasują one do granych przez nie postaci. Jakub Gierszał stara się jak może, aby oddać charakter głównego bohatera. Jednak sukcesywnie przeszkadza mu w tym fatalny scenariusz i ogólna otoczka tego serialu. A szkoda, bo aparycją, sposobem grania i charyzmą faktycznie jest bliski Piotrowi i przy lepszym scenariuszu mógłby poszaleć aż miło. Julia Pietrucha jako Nina Pokora jest dla mnie tragiczna. Nie dość, że jest ona źle napisana, to jej gra aktorska wcale nie poprawia sytuacji. Przez wszystkie 6 odcinków miałem wrażenie, że chodzi tylko z jedną miną, a jej dialogi wywoływały u mnie automatyczne przewracanie oczami, aż sam miałem ochotę ją zamordować. Piotr Adamczyk w roli Olgierda Paderborna nijak nie pasuje. I jak lubię go jako aktora, ma on na koncie wiele świetnych ról, tak po prostu charakterologicznie i wyglądowo nie mogłem go wpisać w tę postać. Zaraz obok Gierszała była to druga osoba, której było mi najbardziej szkoda z całej obsady. Bo widać, że stara się jak może, próbuje nadać temu bohaterowi jakiś charakter, ale niestety wszystkie te próby idą na marne. Pozostaje jeszcze oprawa całości, która jest leniwa jak tylko się da. W tle cały czas przygrywa najbardziej generyczna muzyka, jaką dało się wybrać. To ona cały czas nam podpowiada, jak mamy się czuć w danej sytuacji, bo scenariusz nie potrafi tego zrobić sam. Każdy odcinek dzieli się na jedną scenę fabularną, przebitkę na Warszawę, drugą scenę fabularną, ponowną przebitkę na Warszawę i tak w kółko do końca. Sceny są strasznie szare, nie ma tu absolutnie miejsca na jakiekolwiek kolory i wszystko jest utrzymane w tym pseudomroku. Poza tym ja wiem, że licencja pewnie była droga, ale zabrakło mi tutaj Venoma od Eminema. Byłoby to miłe nawiązanie do książki, w której to Langer słuchał tej piosenki w trakcie mordowania swoich ofiar. Podsumowując, serialowy Langer to porażka na każdym możliwym szczeblu. Mimo posiadania gotowego fundamentu, na którym można było napisać mroczny, wciągający i trzymający na granicy fotela serial, otrzymaliśmy bardzo leniwą, patetyczną i wyblakłą produkcję. Jakub Gierszał i Piotr Adamczyk robią co mogą, Julia Pietrucha jest do wyrzucenia. Nie polecam nikomu seansu tejże produkcji. W to miejsce o wiele lepiej będzie przeczytać sobie książkowy pierwowzór Remigiusza Mroza. Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Cześć!